Wyszła dwudziestka szóstka, więc czas podsumować sobie dwudziestkę piątkę, która, no cóż, zamiast E A F C powinna się nazywać Wylew dwadzieścia pięć. I z powodu wygody będę z gry z serii E A F C nazwał Fifami, ponieważ bądźmy sobie szczerzy, to jest dosłownie to samo, tylko inny tytuł, bo nawet ja bym nie zapłacił miliarda dolarów tylko po to, żeby dalej używać nazwy FIFA. Przy okazji, ten film nie dotyczy trybu Ultimate Team, mimo że jest to główna atrakcja nowych FIFA. Może ten tryb obchodzi tych wszystkich purystów, którzy kupują FIFA co rok, ale szczerze ten tryb mnie całkowicie nie obchodzi, bo gram ze znajomymi for fun. Ale zanim przejdziemy do FIFA dwadzieścia pięć, zobaczmy, co działo się w FIFA dwadzieścia cztery.
Udany przechwyt teraz. Fantastyczna. Mamy gwizd. Teraz. I sędzia wskazuje na jedenasty metr.
No ale zdarzały się też takie kurioza.
Prawie nie stało, tylko lekko mu chłopie o nogę zahaczyłem. I pato. I pato. Rzut karny. Rozumiesz? Kurwa. Rzut karny. Za faul, który był tam.
Jeśli myślicie, że w FIFA dwadzieścia pięć jest lepiej, to powiem wam, że no, kurwa nie jest. I w sumie to nie wiem, od czego zacząć. Może od tego, że ta FIFA nie jest zła. Jest okej, ale na pewno jakiś, na jakiś dobry rating nie zasługuje. Choć z drugiej strony pewien ekspert, z którym się konsultowałem w sprawie tego filmu, powiedział mi, że ta FIFA jest fajna, bo oni mają tu taki wylew, że zamiast być wkurzające, to jest to śmieszne. Oczywiście oni znaczy piłkarze. I ma on stuprocentową rację. Te wszystkie faule i sama animacja, jak piłkarze się wywracają na ryj, to jest najlepsza część tej gry. Bo tyle śmiechu to nie dała mi żadna FIFA od czasu FIFA Street na P S trzy.
Leo Messi z rzutu rożnego.
Z przewrotkiem.
Pewna interwencja. Już piłka do Daniela Olmo.
Co?
Daniel Olmo.
Fajny jest też kreator postaci, który jest bardzo rozbudowany. No, może nie tak rozbudowany jak w serii Saints Row, ale jeśli ktoś chce stworzyć piłkarza podobnego do siebie, to zapewne będzie to możliwe. No, ale niestety muszę trochę ponarzekać. Po pierwsze, zjebana optymalizacja. Przez większość czasu gry gra się bardzo przyjemnie i płynnie. Jednakże często podczas meczów towarzyskich gra zalicza ogromne spadki płynności przez jakieś dwie trzy sekundy. Ja mam przez większość czasu stałe dziewięćdziesiąt F P S ów, jednakże gdy te spadki się zdarzają, to nagle robi się dwadzieścia, może dwadzieścia pięć, na właśnie na te dwie trzy sekundy. I zwykle tyle wystarczy do tego, żeby przeciwnik przejął mi piłkę, nie z mojej winy. Nie wiem, czego to jest problem, bo w karierze lub gdy gram offline, to tych spadków praktycznie nie ma. Aha, i nie wiem, jakim cudem gra nie wygląda jakoś znacząco lepiej od powiedzmy FIFA dwadzieścia, a z jakiegoś powodu ma pięć razy większe wymagania. Kolejnym dużym problemem jest A I naszych piłkarzy, które jest nieprzewidywalne.
Szczególnie gdy nie korzystacie z manualnej obrony, przez większość czasu wasza obrona będzie dosłownie dostawała wylewu, gdy jakiś napastnik się zbliża do waszego pola karnego. Ale chyba tak było w każdej Fifie. Wasi obrońcy z jakiegoś powodu przepuszczą przeciwnika, tak jak tutaj. Innym razem wasza obrona jest ustawiona perfekcyjnie i przeciwnik będzie miał trudność z przebiciem się. I nawet mimo tego, że macie ustawioną tą samą taktykę i tych samych zawodników. Tak jakby czasami gra uznawała, że przeciwnik po prostu musi się przebić, a my za bardzo z tym nie możemy nic zrobić. Z drugiej strony nie możemy też polegać na obronie manualnej z tego względu, że gdy nie sterujemy jakimś piłkarzem, to jest szansa, że spróbuje on zablokować piłkę podczas strzału. I zawsze, gdy komputer steruje danym piłkarzem, to, to gdy zdecyduje się zablokować strzał, to zawsze mu się to uda. Gdy samemu byście spróbowali tak zrobić, to nie zawsze wam wyjdzie. Chodzi mi tu o to, że gdy nie sterujemy piłkarzami, to reakcje obrońców są po prostu nadludzkie. Jak przeciwnik strzela, to wydaje się, że oni już wiedzą, gdzie poleci piłka. Inny point, dla którego nie powinniśmy polegać na obronie manualnej, to jest wylew naszych obrońców, gdy tylko się na nich przełączymy. Tutaj mój obrońca miał szansę odebrać piłkę i jestem pewien, że gdybym się na niego nie przełączył, to on by to zrobił.
To musi być bramka!
No miałeś mu zabrać piłkę, to nie!
Ależ teraz świetnie się
To se stało obok.
Kolejna sprawa to wylew bramkarza. Nigdy nie możemy przewidzieć, jak zachowa się nasz bramkarz. Raz możemy mieć stryka na bramce, który ma sześćdziesiąt trzy overalla i będzie wzorowym bramkarzem. Przez co przeciwnik będzie musiał się bardzo postarać, by cokolwiek ugrać. A innym razem może mieć Szczęsnego na bramce, który nie będzie w stanie obronić strzału z połowy boiska. Bramkarz też czasami postanowi sobie wyjść przed pole karne bez naszego udziału i są to zwykle sytuacje, przez które ma się ochotę rzucić padem w monitor. Bramkarz to trochę taka ruletka i czy to dobre, czy źle, to w sumie nie wiem. Ale naprawdę słabo, że nie mamy jakiejś kontroli nad bramkarzem oprócz tej szarży. Moim zdaniem oprócz tego powinniśmy jeszcze mieć możliwość lekkiego odskoku w którąś stronę, bo są momenty, w których bramkarz na spokojnie by strzał obronił, ale zamiast tego to udaje, że słońce go oślepiło i siada na ziemię. Za to do ataku nie można się specjalnie przyczepić. Zawodnicy się w większości sytuacji dobrze ustawiają, jest możliwość stworzenia sobie akcji. Ale muszę powiedzieć, że nie wiem, kto wymyślił to, że gdy jesteśmy blisko strzelenia bramki, to często gra strzela za nas. Oczywiście da się to wyłączyć w ustawieniach, ale samo to, że domyślnie ta opcja jest włączona, jest po prostu karygodne. Tak jakby w C S-ie, gdy naceliliście na przeciwnika, to gra strzelała za was. Komiczne. Ale żeby nie było lekko, to przejdźmy do najgorszej części problemów tej Fify, jakim jest responsywność. I to można zauważyć tylko w grze online. Opóźnienia w godzinach dziennych są odczuwalne i czasami sytuacje są, gdzie chcemy podać albo dośrodkować, ale gra tego po prostu nie wykrywa. Też nie wiem, co za debil wymyślił, by pod tym samym przyciskiem był sprint i wypuszczenie piłki. Ja nie zliczę, ile razy miałem sytuację, gdzie biegłem sprintem, jestem za obrońcami, mam stuprocentową akcję, sam na sam z bramkarzem. Po czym nagle mój zawodnik wypuszcza piłkę w pizdu przed siebie i bramkarz przeciwnika sobie ją po prostu podnosi. I to tyle z tej akcji. To tak samo, jakbyście pod przyciskiem strzału mieli jednocześnie podanie. Przy okazji gra często nie wykrywa, gdzie macie wychyloną gałkę i zamiast podejść z obrońcy do pomocnika, to podajecie wprost do przeciwnika. I jest to raczej problem jakichś przeciążonych serwerów, bo gdy gracie na trybie offline, to takiej sytuacji nie ma.
Nie wiem też, kto wpadł na pomysł, że rezerwowanie strzału to dobry pomysł. To tutaj mój przeciwnik wybił piłkę przed siebie, chciał dośrodkować, co widać na chudzie. Ale pech chciał, że ja sobie tą piłkę przejąłem i gra uznała, że on chce zrobić ślizg, za co dostał czerwoną kartkę. No i na koniec moje ulubione, czyli bugi. Większość z nich nie należy do może jakichś szkodliwych, ale jak już się pojawią, to są nieco denerwujące. Na przykład czasami fizyka może wystrzelić z nadmierną siłą piłkę. Zwykle gdzieś w okolice bramki. A raz miałem taką sytuację, że wykopałem piłkę na aut, ale z jakiegoś powodu gra nie została przerwana i graliśmy dalej bez piłki. I żeby piłkę odzyskać, to musiałem sfaulować przeciwnika, co w tym przypadku wiązało się też z czerwoną kartką. Jak jesteśmy już do temacie sędziego, to on z jakiegoś powodu czasami nie uznaje fauli, na przykład tak jak tu. No nie wierzę, jeszcze ostrzeżenie.
Nie, przekupiony sędzia, kurwa. No co to? No, przekupiony sędzia!
Uwaga, Leo Messi.
<laughs> To nie był faul! Albo tutaj zbagował się taki mały ekran, gdzie można wybrać zadania.
Czekaj.
Ronaldo chłopie wylew ma.
Pa, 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 pa. No, no nie!
Kurde, te menu zostało.
No kurwa!
Są również okazjonalne błędy z oświetleniem, ale te raczej są nieszkodliwe. No i na koniec, jeśli gracie stworzonymi graczami przez siebie, to u przeciwnika modele postaci mogą się bugować. I tu na przykład biała postać ma twarz innej postaci. Dobra, ponarzekałem, więc czas sobie powiedzieć, czy FIFA dwadzieścia pięć jest spoko. Jak dla mnie, czyli gracza casualowego, to gra jest nawet ok. I jak wspomniałem na początku, ten cały wylew tych piłkarzy jest po prostu śmieszny.
Nic z tej akcji już nie będzie.
To zaraz będę musiał iść.
Kurwa, Ronaldo sfalowałem!
Uwaga!
Jednakże ja nie wyobrażam sobie grania w Ultimate Team, gdzie te wszystkie błędy, bugi, problemy mogą rujnować całą zabawę. I to nie jest jakaś kiepska FIFA, ale też nie jest jakaś najlepsza. Jest gdzieś pomiędzy bycia dobrą a chujową. I taki jest mój werdykt. Co wy myślicie o tej części? Jeśli sądzicie, że FIFA dwadzieścia sześć będzie lepsza? Ja jednak jestem zdania, że z roku na rok te gry są coraz gorsze. A więc to tyle. Aha, jeszcze jedno. Wytłumaczy mi ktoś, za co był ten rzut karny?